Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Dzisiaj taka druga część jakby. Przez pijaństwo mojego ojca ziemskiego musiałem stać w nocy przy furtce, a moi rówieśnicy spali wtedy. Vassula o przemieszczaniu się aniołów. Wydawali się wszyscy ożywieni i radośni, tak jakby oczekiwali na jakieś cudowne wydarzenie. Z powodu ich wielkiej radości pomyślałam, że całe niebo świętowało. Potem wszyscy aniołowie razem jednym głosem zaśpiewali. Szczęśliwe wydarzenie ma się właśnie dokonać. Tym szczęśliwym wydarzeniem będzie przekazywanie słów Boga poprzez Vassulę do ludzkości. O to chodzi w tym orędziu. Pokoju i miłości, by doszło wreszcie do jedności. Ale fajnie się zrymowało.